Siemanko widzowie, jestem AGRO URSUS. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na serii Po Sąsiedzku sezonu drugiego. I w dzisiejszym odcinku, drugim już odcinku, będzie oprowadzenie po gospodarstwie, bo w pierwszym odcinku to było koszenie oporowe, koszenie kukurydzy. Dzisiaj będzie oprowadzenie po gospodarstwie, gruberowanie i siewy. Dobra, idziemy. Nasz piękny dom. Tutaj grill, często z sąsiadami przesiadujemy, piwo pijemy. BMK, taka ładna. Beczka na paliwo. Ten, jak to, Karcher. Kosiarka Claas. Zgrabiarka Kvernelanda. Talerzówka Agromasza. Euromilka, owijarka. Ursus 12 20 24, opryskiwacz Unia, tutaj jeszcze ten został, ziarna, te, jak to, chwytak do bel, pługi, piątki, Lizarda, tak mogę powiedzieć, łyżka, kombajn Dominator, header, siewnik też Lizarda, hydropak, razem kultywator Metalfacha i siewnik Amazone, przetrząsarka Claasa. Co my tu mamy? Ładowarkę z Hafter, mer, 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 coś tam, coś tam. Rozrzutnik Strautmana. Ten, jak to? Przyczepa do bel, przyczepa samozbierająca, tam kukurydza, bele i bele. Tutaj mamy Maseja, tutaj mamy dwie Metaltechy, no i mamy krowy. Zaczynamy z krowami 30. Jak tak na sam start wystarczy. Co tu jeszcze mamy? 60.
Nawozy, rozsiewacz i to jakby... O, jeszcze prasa klasa, a teraz idziemy na pole. Będziemy gruberować, bo nie pokazywałem wam jeszcze Deutz-Fahra i grubera. To zaraz się dowiecie, a gruberuję w marcu, ponieważ są dopłaty i można z 2 hektary zgruberować i dostać tam jakieś dopłaty i jeszcze coś tam trzeba zrobić. I trzeba mieć chyba 5 hektarów siewnych i można dostać ponad 60 tysięcy, więc grube pieniądze. Dobra, tam już widać tego Deutz-Fahra. I zaraz co, wsiadamy w traktor i... A, pola wam pokazać. To tu mamy pole, no to będzie kukurydza, to wiadomo. No i tutaj też będzie, jest pole z kukurydzy, to tu też będzie kukurydza. I jeszcze wam pokażę, o, tutaj sąsiad coś robi na polu, gruberuje chyba. No i mamy pole numer 44, pole numer 40, pole numer 85 i pole 20, 21, ale jeszcze mam plan dokupić właśnie to pole 19 sąsiada i będę otoczony przez polami przez sąsiada. Dobra, bierzmy się do roboty. Widzę, że tu trzeba jeszcze będzie pH, azot 0, tu zarąbisty azot, kurde mol. Dobra, wsiadamy. O, właśnie macie tutaj takiego Deutz-Fahra pięknego. O tu. I gruber Agromasza 3 metry. Co, wsiadamy i jedziemy. Mamy do zrobienia ponad 2 hektary. No trochę jest. No. Zapraszam do subskrybowania kanału. Zapraszam. Link chyba będzie podpięty do Discorda. Będzie można wejść na Discorda, gdzie będą się odbywały live'y, informacje o kanale. No i takie pierdoły. O kurde, mol, woda stoi na polu. Kurde mol. Dobra. Żeby was może tak za bardzo nie zanudzać, to może ja wam ponagrywam jakieś tam ujęcia. Ponagrywam wam ujęcia i później do was wrócę, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, jestem widzowie już po tych, jak to? Po ujęciach. Właśnie kończę pole i jednak nie zrobimy dzisiaj siewów. Możliwe, że w następnym odcinku, ale to jest tylko możliwe. Dokończymy sobie tutaj to gruberowanie. Zajedziemy na gospodarstwo i tak chyba właśnie skończymy odcinek. Chyba, ale nie jestem pewien, ale chyba. No chyba, że coś tam się zmieni. No. Jeżeli zobaczycie w ujęciach teraz w gruberowaniu Maseja, to Masej sąsiada. Pozdrawiam sąsiada serdecznie. Dobra, niech będzie tak. Dobra. Co, w następnym odcinku możliwe, że będzie koszenie łąk. Będą sianokosy. Może coś jeszcze, może jeszcze, albo dzisiaj jeszcze wezmę dam krowom. Jak zgruberuję, to wezmę dam krowom. I skończę odcinek. Więc pozdro 600. Dobra. Na rondzie dziś robimy zawracanie. O, dobra, jedziemy.
Powszedł.
Co robicie?
Ja gram w Minecrafta.
O, jest jeden sąsiad.
Bartek nagrywa odcinek.
Ej, a Bartek że drugi? Czy ten pierwszy? Powiedz.
Kurde mo. Dobra, tutaj zostały nam dwa przyjazdy. Zajedziemy, damy krowom i będziemy kończyć. Dobra. Ale kurde, tutaj deszcze padały, to kurde, teraz wody tutaj stoi. Jak gruberowałem wcześniej, to prawie się nie zakopałem, kurde mol. I jeszcze raz zapraszam na serwer na Discordzie. Link będzie raczej na pewno będzie podpięty w opisie. Serwer Gildia Zduniaki. Pozdrawiam.
A właśnie, jeżeli odcinek wam się spodoba, zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. To będzie mi pomagało w nagrywaniu kolejnych nowych serii i serii po sąsiedzku, bo to będzie jedyna, jedyna dobra seria na tym kanale. Bo tak będzie. Serio mówię. Dobra. Jeszcze ostatni przejazd, tam poprzeczniaki. I to jakby będzie usio. Gruberowania, tam pole jest zaorane, to tam można siać. Tak jakby, chyba że jeszcze wezmę, zrobię gruberem, ale nie chce mi się, więc, bo jest zaorane, więc mi się nie chce. Będzie się siało, jak się posieje. Albo poza odcinkiem się talerzówką wjedzie. Będzie git. Kurwa, coś strzeliło. Kurwa, coś strzeliło, bliać. No tutaj nic nie ma, może kamień jakiś strzelił, kurde mol. Dobra, jadymy dalej. Kurwa, twoja w tej nawet. Chyba już mówiłem, co będzie w następnym odcinku. To będą sianokosy. Czyli... O. Dobra. Już kończymy przejazd. Znaczy nam praktycznie tylko poprzeczniaki zostały. Wezmę to na raz. Powinienem, ale też nie powinienem. Kurde mol, kurde mol.
Dobra. Cofniemy. Jeszcze weźmiemy ten kawałek. Bo taki mijek został. Dobra, cyk. No co, tylko poprzeczniaki nam zostały i lecimy dalej. I jedziemy na gospę. Damy sobie szybko krowom. Tam jakiś sąsiad się po gospodarstwie szwenda. Mi się wydaje, że do dopłat powinno to tutaj zaliczyć, no bo tu zaorane jest niby, no wiosnę orałem, no. No wiosnę było jakby orane w tym miesiącu, marzec jest. Dobra, jedziemy na gospodarkę. I cyk czwóreczka. I cyk piąteczka. Tak w ogóle gramy na mapie Szpakowo. Pozdrawiam serdecznie Rajocika. Dobra. Fajna mapka Szpakowo. Pozdrawiam. Dobra, jesteśmy już na gospodarstwie. Wjeżdżamy. Wjeżdżamy. Postawimy sobie tutaj sobie traktor. Weźmy, umyjmy. Tutaj później kostkę umyję, to tam najmniejszy problem, kostka. Dobra, przymyjemy sobie trochę, bo pierdolony ten traktor jak świnia. Oj, w środku umyjemy. Myju, myju. Gruber sobie umyjemy fajnie. Dobra, wystarczy, bo dokładnie też niedobrze. Kurde. Szybko zrobię jedną rzecz. O, dobra. Dobra, idziemy sobie do ładowarki. O, sarna zapierdala. Dobra, siadamy. A i pewnie zapytacie, czemu kiszonka nie jest w pryzmie. No bo jakimś takim dziwnym trafem u mnie w kiszonce, jak była w pryzmie, to pojawił się obornik. I wszystko, co było właśnie na pryzmie, zostało przerzucone tutaj. I właśnie teraz kukurydza leży obok, ale oby w tym sezonie, co teraz jest, nie zdarzyło się właśnie to samo, że znowu będzie gówno w tym kiszonce.
Bo już to na taką nerwicę wtedy dostałem, że się zesrałem. I tak się wystraszyłem, że hej. Dobra, damy jeszcze tak z dwie łyżki, dwie, trzy łyżki. Damy sobie belę jeszcze, wrzucimy nam tutaj na łyżkę. Jedną belę kiszonki, jedną belę siana i będzie dane krowom. Dobra, cyk. Dobra, czekajcie, zobaczmy sobie. Dobra, damy jeszcze, nie wiem, dwie łyżki. Dobra, cyk. Podniesiemy sobie. Czekajcie, no co, włączę sobie jedną rzecz tutaj. O, dobra, chudy sobie włączę, bo ciężko mi trochę grać bez chudów. No da się, da się, tylko że ja za bardzo nie potrafię. Przyzwyczajony jestem z tymi chudami grać i nie dam rady jakoś się od tego odzwyczaić. Dobra, damy jeszcze sobie jedną łyżkę i łyżkę, wrzucimy belę i będziemy kończyć odcinek. Dobra. Cyk. Dobra, trzeba wyjechać. Podjedziemy sobie tutaj belę. Puścimy. Cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, wrzucamy jedną belę. A może tak będzie bezpieczniej. Mniejsze ryzyko, że bela spadnie.
Kurde no. Cyk, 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 cyk. O. Dobra, weźmy sobie tak. Dobra, wtoczmy jakoś tu do góry, cyk. O, nie. Spada, блядь. A nu jego. Dobra, potoczymy sobie tą belę. Tak, o, cyk, myk, cyk, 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 cyk. O, dobra. Zrobimy jeszcze sobie cyk. Cyk. Przesuniemy. Dobra, dobra, toczymy. No dobra. Wrzucimy sobie jeszcze kiszonkę. I będziemy kończyć odcinek, bo już jest nie wiem która minuta, ale któraś na pewno. Dobra. Cyk. Cyk. Kurde. Cyk, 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 cyk. Pewnie się jeszcze weźmiecie, spytacie, co z serią Polska Wieś. Polska Wieś będzie nagrywana, ale nie tak często jak teraz 22, bo 25, no wiecie, jak jest z modami teraz w 25 praktycznie ich nie ma. No i za bardzo nie chce się grać bez modów, więc na razie czekamy na mody, więc zrobiłem drugi sezon właśnie serii Po Sąsiedzku. No i właśnie się ten, jakby rymuje mi się, że ten sezon właśnie się kończy, ale się właśnie nie kończy, a właśnie kończy się odcinek. I zapraszam jeszcze raz do subskrybowania i lajkowania kanału. O, sąsiad. A ten kurwa to co? Pojechał. Dobra, ja o takim o pięknym wygląd, takim pięknym obrazem oto będę kończył odcinek, także trzymajcie się, na razie, cześć.